Ja żyję swym życiem, bawię życiem, bo kurwa celem nie jest przeżycie. Kiedyś codziennie grałem se w klocki, dzisiaj codziennie przeliczam se z plików klocki. Robię co lubię, to mnie nawija, motywacja wypierdala ponad stan sumienia. Drogie zegarki i biżuteria oraz skórzana ta pasmanteria, szybkie samochody i życia piki, ponad twój stan kręcimy wyniki. Szybciej potrafię być, niż ty potrafisz stąpać. Zawsze do przodu, nie w tył, wyższe ambicje niż norma. Zawsze przed sobą mam nowy cel, celu realizacja jest prosta. Nawet jak wejdę na szczyt, szczyt to tylko pro forma. Ambicje nad światem, rzeczywistość ponad prawem. Zliczam, wyliczam i zamykam papier. Wchodzimy se razem, rozpierdalamy ten papier, a on się mnoży z biznesu po after. Lampy ksenonu, klamki ze złota, na prostej szybciej się wkręca noc zła. Czas pokazał ci kim byłeś i będziesz na zawsze. Ja nie zmywam ci win, robię co dla mnie ważne. Tam gdzie twój marzeń peak, mój początek był zawsze. Zostań w swym świecie by być, ja swój stworzę na zawsze. Wstanę jak feniks z popiołu, zrobię kreację na zawsze, gdy będzie dla ciebie za późno, zobaczysz uchyloną maskę. Szybciej potrafię być, niż ty potrafisz stąpać. Zawsze do przodu, nie w tył, wyższe ambicje niż norma. Zawsze przed sobą mam nowy cel, celu realizacja jest prosta. Nawet jak wejdę na szczyt, szczyt to tylko pro forma. Szczyt to tylko pro forma. Szczyt to tylko pro forma.